Dobra, przyjaciele, o tym, jak mierne dungi są w Shadowlandsach, pogadamy później, bo dziś nauczymy się całkiem fajnego i ładnego klucza. Spires of Ascension. Na pierwszym silnym oponencie macie ptaka i macie babę ze skrzydłami. Między babą a ptakiem jest linka, przez którą nie wolno przejść ani w niej stać, bo was bije po łbie. Chcecie zrobić tak, żeby ptak i nie ptak położyli się na ziemię w tym samym momencie, bo inaczej wchodzi Enrage i będą kastowane abilitki, które nie powinny mieć miejsca. Głównie fokusujecie babkę i nie stoicie jej oczywiście jako DPS przed mordą, bo kliwuje. W tym czasie jej ptak gdzieś tam sobie stoi i nakurwia takimi czarnymi pociskami po ziemi, których oczywiście unikacie do końca walki. Co jakiś czas baba wchodzi w interfazę, leci wtedy do góry i rzuca sobie dzidami w wybrane targety, które zostawiają plamę na ziemi, z której oczywiście też musisz wyjść. W tym czasie switchujecie się trochę na ptaka, ale uważać, żeby go nie zabić, jeśli baba ma zbyt dużo HP. Jak baba zleci na dół, to znowu walicie ją na łeb i dzieje się to samo co na początku walki, aż ich nie zajebiecie. Drugi boss to nie jest oponent dla ludzi, którzy nie potrafią klikać WASD. Otóż boss jest w kurwę szybki, jest tak szybki, że skacze z prędkością światła do gracza, zostawia na nim bleeda, a jego niecodzienna prędkość tworzy kurwa czarną dziurę z miejsca, z którego skakał, z której wylatują czarne pociski. Pociski omijamy, gdyż przyjęcie ich na twarz podrzuca was w powietrze. Oczywiście im bliżej czarnej dziury, tym trudniej będzie wam to ominąć, co łączy się z pewną mechaniką, jaką jest recharge. Oponent zatrzyma się w miejscu, żeby regenerować energię, gdy będzie miał jej zero. W tym czasie wszystkie czarne dziury zmienią się w turbo czarne dziury i zaczną strzelać kulkami jak z jebanego miniguna. Z moich obserwacji wynika, że znacznie łatwiej się gra tego bossa, starając się spawnić dziury po jednej stronie areny i zabrać ją później na recharge daleko od tamtego miejsca. Ostatnią rzeczą jest taki cast przed siebie, Blinding Flash. Po prostu się odsuwamy z jego trajektorii. Trzeci oponent jest bardzo duży i ma duże stopy. Graliśmy tutaj metodą stack spread. Purifying Blast to cast w jeden target. Wtedy powinniśmy być w miarę zespreadowani, gdyż jest to AoE damage. Staramy się nie stać oczywiście przy tanku, bo boss czasami jak mały dzieciaczek tupnie kurwa nóżką w podłogę, z tym, że podłogą jest tank i zadaje AoE damage oraz debuffa. Wisienką na torcie i główną mechaniką jest jednak cast, w którym wszyscy dostaniecie nad głowę marki i zespałnicie następnie pod sobą duże niebieskie okręgi. Plan jest taki, żeby spałnić je blisko siebie, a nie rozjebane po całej mapie. Gdy energia bossa dojdzie do zera, to zaczyna się cast Recharge Anima. Te okręgi, które zostawiliście, zmieniają się wtedy w lecące do bossa kulki. Oczywiście nie chcemy, żeby doleciały, więc soakujemy je. Tutaj klasyczne granie klas jak Hunter na żółwiu czy Rogal na cloaku ułatwi robotę, gdyż soak zostawia stacka debuffa na was. W tym czasie boss ma też zwiększony damage taken o ileś tam procent, więc można mu ładnie najebać. Boss odnowi w końcu energię i walka jest kontynuowana cały czas jak do tego momentu. Czwarty zawadiaka to kolejny pajac ze skrzydłami. Macie główną mechanikę, czyli wybuch i shield. W skrócie, na ziemi pojawi się takie gówno, które wybuchnie, oraz pojawi się taki shield, który nie wybuchnie. Więc nie muszę chyba kurwa tłumaczyć, że wchodząc do shielda uchronicie się przed śmiertelnym wybuchem. Kolejna sprawa to szarża w kierunku jednego z was. Odchodzimy oczywiście z trajektorii i staramy się nie bajtować jej w shielda. Boss nakłada też debuffa, który jak zejdzie, to zostawia plamę na ziemi, a plama na ziemi zostawia staki debuffa, więc W niej nie stoimy. Macie też interfazę, czyli boss idzie sobie na środek i w końcu leci w powietrze i tutaj zaczynają się fajne rzeczy. Zaczyna wiać wiatr oraz respią się cztery kulki. Te kulki musicie zebrać i zanieść do tego gówna na środku areny. W międzyczasie unikacie latających z wiatrem plam, bo nakładają wam staki. Gdy doniesiecie cztery kulki, to jeden gracz klika w to i musi następnie trafić bossa dzidą. Boss nie jest jednak taki głupi i co jakiś czas się przemieszcza w lewo czy w prawo, więc uważajcie. Gdy dostanie dzidą na łeb, to schodzi na dół i znów zaczyna się to samo co na początku walki. Jeśli o trash chodzi, to wiadomo, interruptów, CC-ków dużo powinno tego lecieć jak w każdym dungeonie. Na pewno chcecie przyjrzeć się bliżej Frostmourne Goriatowi, który potrafi mocno przypierdolić całej grupie, jak nie przerwiecie mu casta. Mender to jest mob, który leczy, nie chcemy jego gówna, więc przerywamy Greater Mending. Nie stoimy również przed mordą Vanguardów, bo kliwują dość mocno. Po pierwszym bossie możecie też napotkać na niewidzialne moby, uważajcie, żeby nie pulnąć ich za dużo, bo stanie się to co na obrazku. Anihilatorzy to takie golemy, które wymagają od was, żebyście nie stali w miejscu, bo będzie w chuj szarych plam na ziemi, a na tym dungu, jak pewnie zauważyliście, unikamy wszystkiego, co jest w szarym kolorze. Kolejny, który jest w chuj irytujący, to lider tych zjebanych aniołów. Skład lider musi być fokusowany na łeb, gdyż ma tendencję do tego, że jego kumple dostają w chuj mniej obrażeń, jeżeli on żyje. A żeby tego było mało, to jeszcze lata sobie w powietrzu i ląduje, zostawiając plamę. Uwaga również na Heliona, jego crescendo to taki atak po ziemi w cztery strony świata. Przed ostatnim bossem czekać na was będą trzy anioły, które są ze sobą połączone. Chcecie je zabijać pojedynczo, dodatkowo każdy anioł ma swojego skilla i gdy zginie, tego skilla dostaną również jego koledzy. Uważajcie, żeby nie pulać ich za dużo i czekać, aż debuffy typu na przykład Intimidated, który dostajecie bazowo od Klotosa, z was zejdą. Pamiętajcie też, że afiksy mogą znacznie wpłynąć na sposób robienia instancji zależnie od tygodnia, a nawet sezonu, więc nie jest to guide krok po kroku, a szybkie omówienie bossów i najważniejszego trashu. Jeśli się podobało, to pamiętaj o zostawieniu suba, lajka i ogólnie napisania na czegoś tam w komentarzach ciekawego, bo wtedy wiesz, statystyki rosną, a kanał idzie do góry, co jest całkiem spoko. W opisie też masz linki do fanpage'a, czy nawet niesamowicie aktywnego Discorda i Twitcha.